Eee, więc cześć, witajcie, z tej strony Meldziowski. Dzisiaj zagramy sobie w A Dusty Trip. W skrócie po prostu wycieczka po pustyni. Bo czemu nie? No i tak. Eee, dzisiaj to jest moja pierwsza rozgrywka, więc tak na luzie. Ciekawie się otwiera drzwi tutaj. Dobra. Uuu, odr... silnik. Okej, więc tutaj jest samochód. No zobaczmy tylko... A no tak, e, bo zawsze mam to włączone. A tutaj... O, jeszcze lepiej. Okej. Mam tutaj silnik. Gdzie to włożyć? O. Okej, S. <clears throat> Teraz chłodnica to jest chyba. O ile co pamiętam, to jest chyba chłodnica. O. Um. A, a dobra, okej. Więc tutaj mogę włą- włączyć światła i postawić. Tu klapa, dobra. Zobacz, o. Gąbka. A, gąb... Dobra, okej. Gąbka trochę dziwnie. Mogę wymyć? Ciekaw jestem, czy jak tak będę pocierać, to wymyje mi się. Ciekaw jestem. E, dobra, to nie działa. Gąbka nie działa, ale to po prostu coś innego. Tutaj mam pokrywę, to chyba tak. Tutaj drzwi. A nie, do, dobra. Um. Ja chcę to jakoś przesunąć, tą ciężarówkę, no, ten busik. Nie wiem, jak to nazwać, busik to po prostu.
E, Okej. E, teraz co? A, opony jeszcze zostały e, do włożenia. Uuu, pierwsza opona. Druga opona. Trzecia. I... I cz... No. Czwarta. Dobra, okej. Mamy już... A to do czego? A, dobra, ja chyba wiem. E, ja Boże. Na moment. O, właśnie, jako osłona, można tak powiedzieć. Okej, to już tutaj mam wszystko gotowe. Zobacz. <laughs> Klapę, wyrzu- klapę wy- wyrzuciłem. Nieźle. Ale to dobra, to chyba mi teraz jeszcze co zostało, to włożyć wszystkie rzeczy, które mi będą potrzebne. Tutaj do piwnicy. E, co jest w piwnicy? A, części po prostu jeszcze. Mamy czosnek. To już pierwsza rzecz. W ogóle tak z ciekawości... Hmm. Sprawdzę, czy można drzwi. E, chwila. Te, chociaż to są do samochodu, co prawda. Ale z ciekawości chciałbym sprawdzić. Um, chociaż nie sądzę, nie. Chwila. Nie, nie można, dobra. To było trochę głupie, ale tak z ciekawości chciałem sprawdzić, czy można coś takiego zrobić, ale dobra. Najpierw zobacz. Tutaj widzę, że coś jest, tylko... No. Eee, burger. I would like a cheeseburger with a double fries. Tutaj czosnek na... Co tutaj? O! To ja! No to dosłownie ja, jakby z paślakiem. <laughs> No popatrzcie. Tak się wtedy, no, e, na ten samochód opierałem. To był samochód mojego dziadka i tak się opierałem, żeby, no, e, pokazać mój tłu-, tłuszcz, jaki mam. E, co by tutaj jeszcze... Hmm. To wezmę, bo zauważyłem, że jak klika się Z, to detach, attach. Więc najprawdopodobniej mógłbym sobie... Um, Um, o. Okej. No, prawie, prawie, prawie. O, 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 dobra. Fenomenalnie. Coś jeszcze tutaj jest, a jeszcze te drzwi. Zaraz mi... Ło! O! O! O, popatrzcie! Patrzcie, jaki backflip robię! Ło! O mój Boże! Ło! Ło! Ocie panie! O! O! E, fajne, naprawdę. Mam tutaj deski. Taką deskę to tutaj na razie dam. No, to widzimy się zaraz. Za chwilę, bo tutaj posta-, no, trochę potrwa, jak postawię wszystkie rzeczy, no, obok e, mojego busiku, a już nadchodzi zmrok. Nie wiem dlaczego, ale ten księżyc wygląda dosyć strasznie. Nie wiem dlaczego. Tutaj taki uśmiech. Serio, trochę creepy. Dobra, e, więc jak sami widzicie, już wszystko mam wyniesione z mojego... A. E, teraz wszystko mam już wyniesione. Chw-, ty, coś tam... O mój Boże! Czemu ja mam taki ogromny... Czemu ja mam takie ogromne opony? Szy, Jezu! To są do jakiej... Do traka jakiegoś. Monster truck. <laughs> Dosłownie. Wow, naprawdę. I dobra. E... Okej. I chyba trzeba tutaj... O, leję. Zobaczmy, ile maksymalnie będzie tak lać. dziewięć litrów. Dobra, dziewięć litrów benzyny.
Idealnie. Dobra. Hmm. Tutaj jedzenie to... Tutaj, w-, tutaj włożę jedzenie wszystkie. Całe jedzenie, które mam, czyli chlebek domowej roboty, burger i banan, banana i jeszcze czosnek. Dobra. A resztę to będę musiał jakoś, nie wiem, zmodyfikować ten samochód, ten busik, żeby to mógł, to mógłby, żebym to mógł gdzieś da, no. Jak na przykład, gdybym, a nie, to mi, a gdybym to tak zrobił, o, a nie, dobra, e, e, dobra, tutaj wolę nie ryzykować. Dobra. O! Uuu, jedziemy! Dobra, zostawiam jednak te rzeczy. Let's go! No, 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 no. Uuu. Jedziemy! Rozumiecie, to jedziemy! Prowadzę samochód! Prowadzę busik! To jest mój pierwszy raz, kiedy prowadzę... O, zapomniałem zamknąć klapę, ale co mi tam? Pierwszy raz prowadzę! To mój pierwszy achievement w moim życiu. Ciekaw jestem, dokąd dojadę. Na, z, z dziewięcioma litrami benzyny. Ciekaw jestem. Nie pytajcie się mnie, co ja ku-, co ja zrobiłem. Um, gówniana belka. Oczywiście musiała mi... Pier... Pier...
Jebane gówno. Um, wszystko tutaj jest w porządku. E, halo? E, no. Chcę wyjść. Ale nie w taki sposób, nie no. Nie no, ja nie wytrzymam. E, udało mi się to wyjąć. Ale mam problem, żeby to włożyć teraz. Nieważne. Nieważne. Nie pytajcie się, czemu umarłem. Nie umarłem, nie zresetowałem się po to, żeby pochwalić się e, swojemu awatorowi, e, no, że wydałem Robuxy znowu na e, awatara. Ale no, jak sami widzicie, e, jest już dzień. Z dwa razy musiałem się zresetować. Nie pytajcie się dlaczego, jak sami widzicie, samochód jest już naprawiony, ta bezczelna deska musiała mi z-, no, zepsuć mi wtedy ten samochód, więc... Ale już jest w porządku. Tutaj dam trochę większą jakość, żeby lepiej wi-, więcej widać było. To zamknę. Jedzenie jest chyba w porządku. Eee, mogę je... No, mogę jechać. Mogę dalej jechać w podróż. Mam nadzieję, że nic złego się nie stanie teraz. E, widzicie? Tam coś jest. Jak, jak, jakaś budowla jest tam. Ciekaw jestem, no. Czy coś ciekawego będzie tam.
Mhm. Domek jakiś. Dobra, okej. Dobra. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Ło! Żule. Okej. Dobra, zobaczmy. Halo? O, jeszcze drugi dynamit jest tutaj. Z nimi na sto procent będzie wszystko w porządku. Eee, tutaj coś może być. Teraz sprawdzę taki może klasyk, może nie klasyk. E, dobra. Mam tutaj kibel. To postawię na kiblu. Wie, to w ogóle tak, żeby ten, ten kibel... O, właśnie tak. Teraz to tak położę. Teraz stanę na tym i... O, o! U, blisko. Ale dobra, po prostu tak. Można tutaj wejść? Można. Coś ciekawego jest? Jest donat, drzwi do samochodu i papryka.
E, tutaj to to chciałem wziąć. Co, co to jest? Uuu, spray. Uuu, ciekaw jestem, czy będę mógł poma-, no, pofarbować sobie samochód. Oj. Oj, zmi-, uu, zmienia się kolor. E, nieźle. Jeszcze te drzwi sobie przefarbuję. No, no. To wsadzę sobie tutaj, bo to jest bardzo przy-, bardzo fajne i przydatne może być, bo po prostu, no, prze-, zafarbować sobie. Widziałem tutaj, o, dynamit. To to też jest fajne. Nie pytajcie się dlaczego. Proszę nie pytajcie się, czemu dynamit jest bardzo fajną rzeczą. Po prostu nie. Nie pytajcie się. Z tym dynamitem muszę być trochę ostrożny, żeby, no, nie spowodować wybuchu. Wazy nie mogę zniszczyć. Cegła. Nie wiem, co to są za butelki, ale na wypadek je biorę. Może to są butelki, no, z olejem lub czymś podobnym. Po prostu może się to przydać. Więc no. Jeszcze zbiorę najpotrzebniejsze rzeczy i no, jeszcze wra-, no, będę prowadzić. I drive. Dobra, to już było ostatnie. Mogę nareszcie wyruszać. Wybaczcie, że już jest noc, ale tak to bywa. A no tak, jeszcze zapomniałbym klapę tutaj zamknąć. Mało mam wody, więc trochę źle. Mam nadzieję, że dojadę gdzieś. E, Halo? Co jest znowu, ola Boga? Nie no. O Boże, nie ma wody. O, piechotą muszę iść. Tam widziałem, że jest jakaś budka. Jest jakieś miejsce. Może tam coś będzie ciekawego, a jeśli nie, no to kończę już. O, o, tutaj coś jest. Tutaj coś jest. Jakiś budynek. Dobra, zobaczmy, czy coś ciekawego tutaj jest. Nie no, to mi wygląda na garaż po prostu. Hej. Eee. Eee. Nie, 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 nie! Dobra. Eee, eee. Okej. Zobaczmy, co tutaj jest. Butelki. Silnik. To jest chyba to, co myślę. To jest olej. U, komórka nawet. Ale dobra. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. U, nawet mógłbym... Czy mi się wydaje, czy mógłbym... Chwila. A nie, chyba jednak nie. Jeszcze tylko tak z ciekawości zobaczę tutaj. A nie, dobra. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!